Bo góry mogą ustąpić i pagórki się zachwiać, ale moja miłość nie odstąpi od ciebie i nie zachwieje się moje przymierze pokoju. Piękna obietnica Boga, prawda? Piękne przyrzeczenie tego, że będzie z nami, niezależnie od tego, co będzie działo się w naszym życiu czy na świecie. Choćby nawet świat się walił, choćby nawet świat trząsł się w posadach. No właśnie, czy ta obietnica dzisiaj szczególnie mocno nie wybrzmiewa? Czy przypomnienie sobie tych słów nie powinno szczególnie dzisiaj wlewać w nasze serca pokoju i ufności w to, że Pan Bóg przywróci na świecie ład i nie pozwoli, aby zło się aż tak bardzo panoszyło i aby zło zwyciężyło? No właśnie, zapewnia nas o swojej niezachwianej miłości i pokoju, który obiecał. Ale czy my pamiętamy o miłości do Boga wtedy, kiedy dzieje się źle? Czy tylko przypominamy sobie o Nim, kiedy jest dobrze i kiedy dzieje się po naszej myśli? Bo On jest z nami zawsze, nie tylko w sukcesach, ale także w upadkach, nie tylko w szczęściu, ale także we łzach. Prawdziwa miłość nie opuszcza nigdy. Pomyślcie o tym dzisiaj. Dobrego dnia.